Dzień dobry, witam Was serdecznie po raz kolejny na drugiej części, jak to z tymi rozmowami było. Czytam dalej tekst pani Krystyny. Rozpocznę od ostatniego, od ostatniego akapitu, który przeczytałem. Gdy się wypłakałam, wzięłam znów do ręki obrazek ojca i powiedziałam: Ojcze, jeżeli to ty rzeczywiście jesteś, to ja się chcę przespać. Położyłam się i natychmiast zasnęłam. Spałam cztery godziny i mąż nie poszedł, nie poszedł do pracy. Siedział przy mnie i czekał, aż się obudzę. Gdy się obudziłam, zdziwiony powiedział: Krystyna, ty spałaś, ty chrapałaś, naprawdę. We śnie widziałam ojca, stał przy mnie, uśmiechał się i, i mówił mi: nie płacz, nie umrzesz, wychowasz swoje dzieci. Bóg cię kocha, zaufaj mu, módl się gorąco i wiele. Ja przyjdę w następnym tygodniu. Już przełączam na stronę następną. Druga strona. Opowiedziałam mężowi mój sen. Mąż mnie bardzo zachęcał do modlitwy i zaczęłam się modlić razem z nim. Na drugi dzień w niedzielę przyszedł kolega męża z pracy, pan Leopold Wiatr, chory na gruźlicę nerek, któremu lekarze dawali jeszcze trzy miesiące życia, a po rozmowie z ojcem Pio żył jeszcze pięćdziesiąt jeden lat. Zmarł w dwa tysiące ósmym roku. Tu jest błąd. Pan Leopold nie zmarł w dwa tysiące ósmym roku. Leży w Nowej Hucie na cmentarzu i nie zmarł w dwa tysiące ósmym roku. To wiem od wnuczka pana Leopolda Wiatra, który ze mną się skontaktował. Pozdrawiam cię serdecznie. Który powiedział mi o paru bardzo ważnych rzeczach związanych z życiem pana Leopolda. Potem jeszcze były inne osoby, które dopowiedziały sprawę związaną z panem Leopoldem Wiatrem. I historia pana Leopolda byłaby kanwą do następnej bardzo ciekawej opowieści, podobno, podobnej jak opowieść o pani Krystynie, dlatego że pan Leopold miał również możliwość i korzystał z tej możliwości, że widział ojca. Ojciec przychodził również do pana Leopolda Wiatra, tak jak do pani Krystyny. No właśnie. Pan Leopold pochodził z okolic Pacanowa. Pan Leopold był nawróconym komunistą, prawdziwym, szczerym komunistą, który nawrócił się i przez pewien czas był we Francji po wojnie. Długa opowieść. I po nawróceniu pana Leopolda, pan Leopold zmienił całe swoje życie.
Ale to nie jest opowieść o panu Leopoldzie, więc czytam, czytam dalej o pani Krystynie. Pan Leopold Wiatr, chory na gruźlicę nerek, któremu lekarze dawali jeszcze trzy miesiące życia, a po rozmowie z ojcem Pio żył jeszcze pięćdziesiąt jeden lat, zmarł w dwa tysiące ósmym roku, gdy opowiedzieliśmy mu o śnie ojca Pio. On uwierzył od razu i powiedział: nie zapomnijcie o mnie, proszę, pamiętajcie o mnie, gdy przyjdzie ojciec Pio. W poniedziałek przyszedł drugi kolega męża, pan Tadeusz Migas. Jego żona była ciężko chora na gruźlicę płuc, a mieli półtoraroczne dziecko. Oboje później rozmawiali z ojcem. Żona wyzdrowiała i wychowali czwórkę dzieci. W poniedziałek przyszła też paczka i list od kuzynki ze Szczecina, która w pudełku po butach przysłała mi cytryny. Pamiętajcie, to był pięćdziesiąty siódmy rok, więc cytryny to nie było coś, co mamy w tej chwili na półkach sklepowych. Po butach, w, w pudełku po butach przysłała mi cytryny. Jej mąż był marynarzem. Był to dla mnie wtedy wielki skarb. Na dnie pudełka znalazłam list, w którym pisała, że dni jej życia na ziemi są już policzone, gdyż ma guz na piersi wielkości piąstki małego dziecka. Gdy, gdy później powiedziałam o niej ojcu, ojciec odpowiedział, aby się nie... Gdy później powiedziałam o niej ojcu, ojciec odpowiedział, aby się nie martwiła, będzie zdrowa i wychowa swoje dzieci. Były wtedy jeszcze małe. Wyzdrowiała. Tu pani Krystyna dała wykrzyknik. Wiele było takich przypadków uzdrowienia na ciele, gdy lekarz, gdy lekarz już, powinno być lekarze, gdy lekarze już nie chcieli leczyć, byli bezsilni, a Pan Bóg przez przyczynę Ojca Pio uzdrawiał ich. Było również wiele uzdrowień na duszy i powroty do Pana Boga. No stąd właśnie sprawa pana Leopolda Wiatra. Nadszedł wtorek. Modliliśmy się z mężem, ja w łóżku, a mąż klęczał obok. W pewnym momencie zasnęłam na parę sekund. Gdy się obudziłam, za moim mężem stał ojciec Pio i modlił się razem z mężem. Zawstydziłam się, że spałam. Myślałam sobie, że gdy spałam, to ojciec zadzwonił. Mąż otworzył mu drzwi i wprowadził go do pokoju. Razem zaczęliśmy się modlić. Po modlitwie ojciec Pio powiedział mi: nie martw się, wychowacie dzieci i inni też, których poleciłaś mi w myśli. Ojciec Pio podszedł do męża, który się modlił klęcząc obok łóżka pani Krystyny, położył mu rękę na głowie i powiedział: nie martw się, masz takiego dobrego anioła stróża. Pochwalił Pana Boga i odszedł. Ja wtedy wstałam, ucałowałam podłogę przy łóżku, gdzie stał ojciec Pio. Ucałowałam ślady jego stóp. Mąż klęczał dalej. Miał zjeżone włosy na głowie i zapytał mnie: Krystyna, z kim ty rozmawiałaś? Ja nikogo Ja nikogo nie wi... Gdzie? Momencik. Tu muszę przestawić. Krystyna, z kim ty rozmawiałaś? Ja, ni... ja nikogo nie widziałem, a ty do kogoś mówiłaś. Słyszałem twój głos. Wtedy ja zaczęłam strasznie płakać. Byłam przekonana, że jestem chora psychicznie. Mało, że chora na serce, to jeszcze psychicznie. Dałabym głowę, że widziałam ojca Pio, a mąż, który był przy mnie, nikogo nie widział i nie słyszał, tylko moje słowa. Wreszcie mąż uwierzył mi, że naprawdę widziałam ojca Pio, bo o własnych siłach zeszłam z łóżka. Nachyliłam się i ucałowałam podłogę. W środku zaczęłam, w środę zaczęłam chodzić. Rozpoczęłam normalne życie. Zajęłam się dziećmi, kuchnią, gospodarstwem. Byłam ogromnie szczęśliwa. Nic mnie nie bolało. W czwartek nadal ogromna radość, żadnego bólu. Wystroiłam się jak tylko mogłam najpiękniej. Umalowałam się, byłam szczęśliwa i usłyszałam dzwonek do drzwi. Przyszedł ojciec Pio. Ja bardzo się zawstydziłam mojego ubrania, ale ojciec pogłaskał mnie tylko po głowie i powiedział: strój Boga w sobie. Jesteś dobre dziecko, ale zaniedbane. Idź do spowiedzi. Przypominam, że to jest rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy rok. Sprawa dzieje się w Nowej Hucie i ojciec przychodzi do Nowej Huty. Bilokuje się do Nowej Huty. Stąd pani Krystyna go widzi. Nie rozpoznaje, myśli, że, że on tutaj po prostu przyszedł. Z tego, co mnie potem opowiadała, bo mnie też opowiadała część tej historii, że myślała, że przyszedł z pobliskiego klasztoru cystersów. Klasztor jest w Nowej Hucie, stosunkowo niedaleko od, od mieszkania, gdzie pani Krystyna mieszkała, wówczas gdzie mieszkała. Notabene urodziłem się przy tym właśnie niedaleko tego klasztoru, więc oczywiście same zbiegi okoliczności. W środę zacząłem chodzić, w czwartek nadal ogromna radość, żadnego bólu, wystroiłam się jak tylko tak, to jest to wam przeczytałem, jesteś dobry, tak. W piątek i w sobotę nic nadzwyczajnego się nie wydarzyło. Nadal pełniłam swoje obowiązki żony i matki, byłam radosna i nic mnie nie bolało. W niedzielę przyszedł kolega męża. Siedzieliśmy przy stole i rozmawialiśmy. Nagle na suficie pojawił się płomień, jak błyskawica. Przeszedł cały pokój i zniknął. Panowie odskoczyli od stołu.
A ja ze świadomości słyszałam głos. Idź do spowiedzi. I tu są trzy wykrzykniki. Ja wam opowiem od siebie do tego fragmentu. To, co wiem na ten temat od pani Krystyny, bezpośrednio od niej. To było tak, że z tego sufitu pojawiła się jakby głowa ojca, jakby błysk na suficie i wszystkich tych, wszystkie te osoby, które były w tym pokoju, zostały poprzewracane. Rozrzuciło ich po całym pokoju. Jedna z tych osób zemdlała. I to był skutek tego, że była wtedy, pani Krystyna opowiadała mi, była jakaś impreza, to były jakieś czy imieniny, jakaś impreza w każdym razie to była. I bawili się bardzo dobrze przy tym stole, był też alkohol. I w pewnym momencie zaczęli opowiadać, czy to były głupie kawały, jakieś, jakieś niezbyt sympatyczne rzeczy. I tak ojciec zareagował. I pani Krystyna opowiadała i mówi, i to była taka, tak mocna ta ingerencja, że, że aż ich po prostu poprzewracało. Nie pamiętam, ja już teraz nie pamiętam, czy to pani Krystyna zemdlała, czy ktoś z tych, z tych biesiadników. Także jak ojciec, pod, jeżeli jest taka potrzeba, to i, to i taka ingerencja. I to było jeden, jedyny raz, jak pani Krysia mi opowiedziała, gdzie coś takiego było i ustawiło ich wszystkich bardzo mocno do pionu. Gdy się ocknęliśmy, w pokoju nie było nikogo i żadnego śladu poprzedniego zdarzenia. Także tutaj to zdarzenie jest tak bardzo delikatnie opisane. A prawda jest taka, że po prostu kogoś tam obsmarowywali, mówili różne dziwne rzeczy, niekoniecznie takie cenzuralne i ojciec zaingerował. To jest, to, to wiem od pani Krysi. Myślę, że ważne. Myślę, że bardzo ważne to jest. Bo ojciec to nie są takie kluseczki, takie gdzieś tam tararara, pogłaszczę po głowie. Jak trzeba, to potrafi takiego klapsa wypłacić, jak, jak trzeba. Podobnie było z moim nagraniem pierwszym, gdzie nagrywaliśmy z Aleksem i nagle nagranie zniknęło. Aleks sam nie wiedział, jak to się stało, co się podziało, kto zadziałał. Ja wiedziałem, to było za wcześnie. To nie był czas. W mojej świadomości usłyszałam głos: idź do spowiedzi. Gdy się ocknęliśmy, w pokoju nie było nikogo i żadnego śladu poprzedniego zdarzenia. W poniedziałek ubrałam się pięknie, włożyłam na siebie wszystko najpiękniejsze, bluzkę, białe duże korale, klipsy i oczywiście umalowałam się. Razem z mężem poszliśmy do spowiedzi. Na tym kończę część drugą.